Lecimy.
To jest BLOB, czyli jesteśmy pod Poznaniem w Kiekrzu, u tej samej ekipy, co testowaliśmy Flyboard, czyli flyboard.pl. I plan jest taki, że my będziemy siedzieć sobie tam na końcu, natomiast oni będą skakali z tego rusztowania, a my będziemy latać. Nie Adaś? Jak będzie?
Zajebiście! Zajebiście, nie? Polecam wszystkim.
W pewnym momencie lecę. Nie wiem, gdzie jestem, nie wiem, co zrobić, nie wiem, czy się obracać, czy nie, po prostu lecę.
Ten moment wyskoku to jest taka petarda. To jest takie uderzenie niesamowite.
Petarda, nie? No.
I tak maską przyrąbałem i na udo.
Polecam, jest zajebiście.
Bolało? Bolało. Bolało.
Zajebiście. Mega.